Dzień dobry. Znajdujemy się dzisiaj na budowie osiedla Forrest, które składa się z 13 domów jednorodzinnych wolno stojących. Każdy z nich to nowoczesny design, duża działka oraz przestronne wnętrze. Jesteśmy w Nadarzynie, w bezpośrednim sąsiedztwie lasów. Najważniejsze, że mieszkając tutaj nie musisz wybierać. Masz dostęp do pełnej lokalnej infrastruktury w postaci sklepów, gastronomii, bardzo dobrych szkół i przedszkoli. A jeśli musisz dojechać do Warszawy, zrobisz to zaledwie w 20 minut. Każdy dom na osiedlu Forrest to 5 pokoi, 3 sypialnie na górze, salon i gabinet na dole, wygodny garaż na 2 auta, duże okna z pięknym, gwarantowanym widokiem. Serdecznie zapraszam na prezentację. A i zapomniałam wspomnieć, zobaczcie na te wysokie sufity.